Cześć ludzie ASBiRO, tradycyjnie nowy miesiąc, więc przychodzę do Was z najważniejszymi informacjami, co się w ASBiRO wyprawia w tym miesiącu. Pierwsza najważniejsza informacja jest taka, że dla naszego zespołu żarty się skończyły i przygotowania do nowego roku akademickiego już też niemalże się skończyły. Ruszyła już pełną parą rekrutacja na nowy rok akademicki i tradycyjnie, jak to w ASBiRO, do trzydziestego czerwca na wszystkie nasze kursy i studia można się zapisać znacznie, znacznie taniej. Od tysiąca złotych taniej do nawet pięciu i pół tysiąca taniej do trzydziestego czerwca, więc jeżeli ktoś z Was się zastanawia, czy dołączyć do nas na kolejny rok lub przedłużyć studia, to zastanawiajcie się do trzydziestego czerwca. Możecie testować w maju i to już jest ostatni moment na testy ASBiRO, yy, czyli ten nasz projekt Dni Otwarte na kursie podstawowym, na studiach licencjackich i na studiach podyplomowych M B A. Jeżeli jeszcze nigdy nie byliście w ASBiRO, za darmo możecie przyjechać na jeden weekend. To nie jest jakiś specjalnie organizowany weekend pod dni otwarte, tylko po prostu przyjeżdżacie na weekend, na zjazd z tymi studentami, którzy aktualnie są u nas w grupach i jesteście w stanie od środka przekonać się, jak działamy i czy ASBiRO to jest uczelnia, w której chcecie się razem z nami rozwijać. Więc zapraszam Was na dni otwarte, to już jest absolutnie ostatni moment. I równocześnie chciałam Wam powiedzieć, że dwudziestego maja kończą się te tańsze ceny na seminarium czerwcowe. Seminarium czerwcowe kończy obecny rok akademicki, dwudziestego czwartego dwudziestego piątego czerwca. Kto z Was się wybiera, a jeszcze biletu nie kupił, to można do dwudziestego maja stówkę zaoszczędzić, którą potem, wiecie, wydamy na integrację. Równocześnie odpaliliśmy już e, niedawno, teraz w trakcie majówki, odpaliliśmy już takie stuprocentowe zapisy do naszych dwóch nowych programów rocznych, studiów podyplomowych lub kursów, w zależności od tego, kto jak chce realizować, z których ja osobiście jestem naprawdę, naprawdę dumna i to była nasza ciężka praca w, we wsparciu oczywiście z naszymi wykładowcami i specjalistami, jednymi z najlepszych specjalistów w Polsce od tych tematów. Odpalamy w październiku kurs Audyt wewnętrzny firmy oraz y, psychologia w biznesie. Oferty są już gotowe, wejdźcie do nas na stronę. Kto z Was jest zainteresowany, zapisujcie się do trzydziestego czerwca. Też oczywiście można y, zapisać się nieco taniej. I ostatnia rzecz, albo przedostatnia właściwie, plany na start. Y, Ci z Was, którzy nie są zainteresowani, nie uczestniczą, nie wiedzą nawet, że pewnie się plan na start odbywa. Na ten moment, jak do Was mówię, sześćdziesiąt projektów walczy o dostanie się do kolejnego etapu, którym już będzie feedback w komisjach. Wśród jurorów mamy dziewięćdziesięciu siedmiu wykładowców, którzy w tym roku się zaangażowali i feedback jest absolutnie niesamowity. Także konkurs Plan na start, który odbywa się w tle, ja jestem w tym roku ekstremalnie dumna z tego, co się dzieje i wszystkim wykładowcom bardzo, bardzo dziękuję, jurorom tego konkursu bardzo, bardzo dziękuję razem z całym naszym zespołem za takie ekstremalnie fajne i merytoryczne zaangażowanie w ocenianie tych projektów. I na koniec informacja dla wszystkich z Was, tych kilkadziesiąt osób przynajmniej, które są zapisane na naszą listę kontaktową na studia magisterskie, że nasz wniosek złożony w, na koniec marca przeszedł już pierwszy etap sprawdzania w ministerstwie. Poszło ekstremalnie szybko, bo zajęło to w-, wyłącznie trzy tygodnie. E, Sami jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. E, Poprawki, które nam zgłosili z ministerstwa, są kosmetyczne, już je poprawiliśmy, odesłaliśmy. Także jesteśmy naprawdę bardzo dobrej myśli i mam nadzieję, trzymajcie kciuki, że rzeczywiście tą magisterkę odpalimy dla Was już w październiku i równocześnie dziękuję za Wasze zaangażowanie i zainteresowanie tą magisterką, bo codziennie praktycznie dostajemy pytania o to, jak będą wyglądały te studia i ciągle się zapisują nowe osoby, także bardzo, bardzo się cieszę. Życzę Wam cudownego maja i do zobaczenia w ASBiRO.